Do kamery?
I like eating.
Aha, Alex mówi, że lubi jeść. Więc kupiliśmy sobie jakiś tam barze jedzenie i picie, a tutaj jeszcze chcę pokazać coś, co kiedyś było częścią szpitala. Obecnie już ten mur oddziela budynek mieszkalny, który został przerobiony z biur i szpitalnych łóżek na, na zwykły budynek mieszkalny. I tak tu ludzie mieszkają. Bardzo podobny do tego, co myśmy mieszkali kiedyś na Berekorcie. No, tutaj się niewiele zmienia. Tak to wygląda. No my idziemy dalej po Klaudię. Alex tutaj by coś jeszcze potem powiedział, ale na razie to je i pije. A umiesz e, po polsku być e, e, guidance robić, czy nie? Co?
I'm Polish descent.
No właśnie, czy jest pochodzenia polskiego, czy i umie. Dobra.